Cześć. Papa's Donuteria dwa. E, wybraliście Donuterię dwa w ankiecie jako serię stałą, nie? Hmm. Jeszcze ankietę. Do tej ankiety ja sam wybierałem gierki, które uznałem, że warto wpisać do ankiety i dać im szansę na e, serię stałe. Tak, i w tej ankiecie, gdzie Donuteria wygrała, to mogliście wybrać paleterię, fryzerię to go, skupirię H D, pizzerię to go. Jednak sześćdziesiąt pięć procent głosów poszło na właśnie Donuterię dwa, trzynaście procent głosów poszło na paleterię, siedemnaście procent na fryzerię to go, nikt nie zaznaczył Skupirii H D i cztery procent poszło na pizzerię to go. Mogliście sami się zapoznać z tym tą ankietą. No, zawsze na początku filmu staram się pamiętać o tym, że jeżeli odcinek jest dzięki ankiecie, no to ankietę wciskam na początku odcinka. Tym bardziej, że tu ankieta dotyczyła wybierania serii stałej, no to mogę w zasadzie w każdym, w którymkolwiek odcinku wrzucić tę ankietę, ale tylko raz. W którymkolwiek odcinku wrzucił tę ankietę, byłoby w porządku. Od sześćdziesiątego siódmego do sześćdziesiątego dziewiątego dnia te trzy dni dzisiaj robimy. Ok. Donuteria dwa podczas tego liczenia jeszcze się mnie się pojawiła, jak był ten dzień, kiedy robiłem zaległe te, nie? Zaległe gierki z, z, znaczy, z gierki z zaległych ankiet. Tak to wtedy nazwałem. To wtedy była Donuteria, ale Donuteria teraz jest jako seria stała i jeszcze raz będzie miała okazję się tu pojawić jako seria pierwsza lub druga podczas odliczania. Odliczamy do piątek urodzin kanałowych. Jeszcze zostało nam dni ile? dwadzieścia. Dobra, jest jeszcze co odliczać. Tu w sumie mógłbym zrobić małą nie, zmianę. Wtedy jeszcze powieszę jakiś jeden z tych plakatów. Obecnym holidaykiem jest Easter. Zaczynamy. Easter się świeżo zaczął ostatnio. Mamy peny, mamy żelki i mamy lukier. Tak oto się zaczyna dzień z Donuterii dwa, sześćdziesiąty siódmy. Można powiedzieć, że Jeśli będą odcinki z Jacksmitha, nie? I tam są dwa odcinki grane. sześćdziesiąty piąty i sześćdziesiąty szósty. Z Donuterii dwa natomiast sześćdziesiąty siódmy, ósmy i dziewiąty odcinek. Więc gdyby tak Donuteria dwa była po Jacksmithie, no to mielibyśmy kontynuację e, numeracji odcinków. Numeracji, jeśli chodzi o odcinki. Ponieważ Donuteria jest pierwsza, no to tak naprawdę mamy, mogę powiedzieć, ogonek tego, co mogłoby być. Mamy w zasadzie trzy odcinki z końca, a potem dopiero będą dwa z początku. Hm, tak się trafiło. Dwa z początku tej numeracji sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dziewięć, tak? Tak się tak trafiło. Dobrze. Mary. Te rozpiski, co tam wam wysyłałem, nie, na to jak sobie planuję tydzień, one zaczną obowiązywać od przyszłego tygodnia. No dopiero wtedy. Nie pisałem tego nigdzie. To tak to, i tak to tylko dla mnie jest. Ja wam tylko wysłałem, żeby, żeby was trochę uświadomić, jak nagrywać chcę. Ja, dla, ja mówię to w swoim imieniu, że tą rozpiskę to zacznę brać na poważnie od przyszłego tygodnia. Teraz tak tylko częściowo biorę ją na poważnie, ale od poniedziałku będziemy mieli, znaczy będę na pewno chciał nagrywać tak, jak sobie tam to zapisałem. Żeby mieć jeden dzień do przodu, e, jeśli chodzi o nagrywanie filmów. Żeby nie nagrywać na dzień, który będzie, nie nagrywać odcinków na jutro, tylko na za dwa dni. Cały czas chciałem to robić, ale mi to nie wychodziło, więc może dzięki temu, że tą rozpiskę wam wysłałem, no to będzie, no to może zacznie mi wychodzić. No tylko, że ja tego nie zrobiłem w sumie. Nie zrobiłem tego na pewno, bo jakbym nie zrobił, to by się już posmażyły. Lettuce.
Tęcza. Jeszcze jedna tęcza. No tutaj same tęcze, nie? Tak no nie, no nie zdążyło zadzwonić. A ja już przewróciłem. Grek. Perfekt. J P. Mhm. Pomarańczowy pączek. Ok, mamy pączki. Do Mary. Ciasto i truskawka. Lukry. Piątkową serią stałą jest Donateria, nie? Póki się nic nie zmieni, no to co piątek będzie na pewno Donateria dwa. Tak wybraliście w ankiecie, która pytała was, jaka seria stała na piątek. Wybraliście mój ulubiony papasek, więc ja jestem jeszcze bardziej wam wdzięczny. Wanilia i czerwony lukier. O, Tony już jest. Tony, o, Gino Romano. Hmm. Śliwka. Cukiereczki. O, spadło za. Pospadało nam boki. Hmm.
No, Kletus. Pączuszki. Fajnie, że w tej samej kolejności, w jakiej są na zapisie zamówienia. Truskawka, niebieski i czerwony lukier. Queen. Okej. Same, niebie same niebieskie. Ciasta to już mamy wszystkie i foremka jest jeszcze jedna do odblokowania. Ciasta wszystkie, ale foremka jeszcze jedna nie jest odblokowana. Tutaj też jeszcze trochę rzeczy jest do odblokowania. Ciasteczka i tęcza jeszcze. Perfekt. Hmm. Jak dwadzieścia dni do piątych urodzin kanałowych, to nie całe trzy tygodnie nam do tych urodzin zostały. Czekolada, truskawka i cynamon. Ciasteczka, tęcza i pianki. Mhm. I zostało ostatnie zamówienie pączkowe, czyli Queen zamówienie. Cukiereczki, kokosik i malinka.
dziesięć srebrnych medali zdobyte. I jeszcze perfekt nam wskoczył. No ładnie. Mamy tydzień, gdzie u closerów zdobywamy srebra, bo to jest dziesiąty tydzień. Rank nie wbity. Jeszcze jeden dzień trzeba zrobić. Co gramy? Hallway Hunt. Krystal szukamy. Było blisko, ale jej nie zgubiłem. No, ale było blisko, żeby ją zgubić. Do następnych odcinków. Z Donuterii dwa, jeszcze dzisiaj dwa będą. Cześć.